Witam serdecznie, z tej strony Marcin Woźniak. Nagrywam film dla Klubu Sportowego Szachownica Rzeszów. Jest to film dla zawodników początkujących, w którym omówimy sobie, w jaki sposób zamatować samotnego króla przeciwnika, mając do dyspozycji hetmana i króla. Większość początkujących zawodników myśli, że żeby zamatować przeciwnika, to trzeba go cały czas szachować. No więc może zaczniemy od przykładu, gdy gramy hetmana 4 i zwróćmy uwagę, że tutaj w tym przypadku dajemy królowi możliwość: albo król idzie w górę, albo król idzie w dół. Najlepszym pomysłem na samym początku tego schematu matowania królem i hetmanem, pierwszy taki krok, który musimy wykonać, to pójście hetmanem na odległość litery L od króla przeciwnika, na odległość ruchu skoczka. Ustawiamy hetmana na odległość ruchu skoczka. Dzięki temu hetman jest bardzo blisko króla przeciwnika, czyli będzie go dzięki temu bardzo dobrze ograniczał. Jak widać, król przeciwnika ma tutaj tylko trzy możliwości, a zarazem jest na tyle daleko od króla, że król nie może go zbić. Nic temu hetmanowi nie grozi. Więc pierwszym takim krokiem będzie właśnie podejście hetmanem na odległość ruchu skoczka od króla. Następnie będziemy króla po prostu śledzić, będziemy naśladować jego posunięcia. Jeśli król idzie do góry na skos, my robimy również to samo. I klatka się nieco zmienia. Jeśli król idzie w prawo, to my również idziemy hetmanem w prawo. Jak widać, ta klatka z ruchu na ruch robi się coraz mniejsza. Król idzie na skos, my też idziemy na skos. Król idzie na prawo, my też idziemy na prawo. Jak widzicie, rusza się tylko i wyłącznie hetman, który naśladuje króla, a biały król na razie sobie spokojnie stoi i czeka, aż nasz hetman całkowicie zepchnie króla na skraj szachownicy. Król czarny idzie na skos, hetman również wykonuje ruch na skos. Król czarny idzie na prawo, hetman również na prawo. I tu jest taki ważny moment, ponieważ teraz król czarny wchodzi do rogu. Jeśli my w tej sytuacji będziemy go dalej śledzić, no to zrobimy pata i będzie remis. W tej sytuacji król czarny nie jest zagrożony, na polu, na którym stoi, jest bezpieczny, a nie może się ruszyć na żadne inne pole, ponieważ innych pól pilnuje biały hetman.
Co należy zagrać w takim razie w tej sytuacji? Trzecim krokiem jest sytuacja, gdy przeciwnik dojdzie na skraj szachownicy, na ostatnią linię, obojętne czy to będzie linia górna, czy linia dolna, czy może po lewej, czy po prawej stronie szachownicy. Gdy król wejdzie na skraj szachownicy, na ostatnią linię, my powinniśmy go odciąć na przedostatniej linii. W tym momencie hetman pilnuje tutaj przedostatniej linii, nie pozwala się królowi wydostać w dół, ale zostawił mu jedno wolne pole, tak, żeby czarny król mógł wykonać prawidłowe posunięcie, żeby nie było pata. I w tym momencie czarny król jest w takiej pułapce, że może chodzić jedynie po dwóch tych zielonych polach. Natomiast biały w tej sytuacji będzie teraz ruszał się królem po to, żeby pomóc tym białym królem dojść później do góry, po to, żeby hetman dzięki współpracy z tym królem dał przeciwnikowi mata. No i oczywiście drogą, która była przed chwileczką pokazana, można dojść królem w odpowiednie miejsce. No i teraz można dać mata nawet na 5 różnych sposobów. Na przykład na ostatniej linii, bądź też po prostu hetmanem przyjść blisko króla przeciwnika, ponieważ teraz hetman jest broniony. Król czarny nie może zbić hetmana, ponieważ jak wiemy, król do króla się nie przytula. Hetman biały zaatakował króla, zabrał mu wszystkie możliwości ruchu i jest mat.